Kiedy myślę o tym, co wydarzyło się tamtego dnia, mam wrażenie, że ziemia osunęła mi się spod nóg i że wszystko, w co wierzyłam, rozpadło się w jednej chwili. Bo jak można przygotować serce na to, że dzień po pogrzebie ojca własna matka wejdzie do mojego pokoju i z chłodną obojętnością powie mi, że nie jestem jej dzieckiem, że byłam adoptowana, że przez całe życie udawała uczucie, bo ojciec tego chciał i że fundusz, który on odkładał na mój ślub, nie należy się mnie, tylko mojej siostrze, Klarze, jej prawdziwej córce. A ja miałam tylko przełknąć tę truciznę w momencie, gdy moje serce i tak krwawiło z bólu po stracie ojca, którego śmierć przyszła nagle, jak grom z jasnego nieba, bez żadnego ostrzeżenia. Tak po prostu. Jednego dnia wysłał mi głupi mem ze zdjęciem psa w sukni ślubnej, bo wiedział, że planowałam wesele i chciał mnie rozśmieszyć. A następnego dnia nie żył. Odebrał go zawał i nic, absolutnie nic, nie mogło mnie przygotować na tę pustkę, na ten zimny, lepki lęk, który zaczął mnie dusić w każdej sekundzie ciszy. A potem, kiedy jeszcze nie zdążyłam nawet poukładać myśli, matka zaczęła sypać solą w ranę, tłumacząc, że wszystko, co robiła dla mnie, było grą, że ojciec był jedynym powodem, dla którego mnie tolerowała, że to on kazał traktować mnie jak córkę, ale że tak naprawdę nigdy nią nie byłam i że teraz, skoro on odszedł, mogę się przyzwyczaić do prawdy, bo ona nie zamierza już dłużej udawać i że pieniądze, które ojciec tak długo zbierał, mają należeć się Klarze, bo Klara jest jej krwią, jej dziedzictwem, jej jedyną prawdziwą rodziną. I siedziałam wtedy na łóżku, czując, jak moje serce pęka na tysiące kawałków. I nawet nie dlatego, że w końcu poznałam prawdę o adopcji, tylko dlatego, że usłyszałam wprost, że miłość, w którą wierzyłam przez ćwierć wieku, była zimną maską, rolą odgrywaną dla ojca. I w tamtej chwili mogłam zrobić dwie rzeczy. Wybuchnąć gniewem albo zagrać tak, jak ona chciała. I wybrałam to drugie, bo w moim sercu palił się ogień, ale wiedziałam, że ojciec był człowiekiem, który nigdy niczego nie zostawiał przypadkowi i że jego testament miał kryć odpowiedzi, więc zamiast krzyczeć, udawałam złamaną. Zadawałam pytania pełne rozpaczy. Łzy spływały mi po twarzy. Drżałam jak dziecko, a ona zadowolona patrzyła na mnie z czymś, co przypominało triumf, jakby wreszcie mogła odsłonić swoje prawdziwe oblicze. I to właśnie wtedy postanowiłam, że nie dam jej satysfakcji, bo wiedziałam, że prawda dopiero nadejdzie.
że jeszcze kilka dni i testament zostanie odczytany, a wtedy dowiem się, kim naprawdę byłam dla ojca, tego człowieka, który towarzyszył mi w każdej porażce, w każdym dziecięcym płaczu, w każdej radości, który uczył mnie jeździć na rowerze, który zostawał ze mną przy łóżku, kiedy bałam się ciemności, który klaskał najgłośniej na każdym szkolnym przedstawieniu, który płakał ze szczęścia, gdy przyjęłam oświadczyny Dawida, mojego narzeczonego. I właśnie dlatego wiedziałam, że to on był moją prawdziwą rodziną, a nie matka, która traktowała mnie jak ciężar. Od tamtego momentu zaczęłam obserwować jej każdy krok. Zauważyłam, że nagle nie musiała już grać troskliwej matki, że traktowała mnie jak lokatorkę, jak nieproszoną intruzkę w swoim domu, podczas gdy Klara otrzymywała od niej całą uwagę i czułość. A gdy tylko wspomniałam o planach weselnych, matka wybuchnęła śmiechem i zapytała szyderczo, jak niby zamierzam zapłacić za uroczystość bez funduszu. I wtedy ugryzłam się w język, bo mogłam powiedzieć jej, że Dawid i ja mamy własne oszczędności, że fundusz ojca miał być tylko dodatkiem, ale wolałam pozwolić jej wierzyć, że jestem bezradna, że jestem niczym bez jej pieniędzy, bo chciałam zobaczyć, jak daleko się posunie w swojej okrutnej grze. I nie myliłam się, bo kilka dni później zaczęła nagle zmieniać ton. Zapraszała mnie na kawę, pisała wiadomości pełne czułości, jakby nagle chciała odzyskać rolę matki. A ja wiedziałam, że to nie wyrzuty sumienia, tylko strach, że testament może nie ułożyć się po jej myśli, że może nie dostanie wszystkiego, co sobie wymarzyła. I kiedy nadszedł dzień odczytania dokumentu, serce waliło mi jak młot. W kancelarii zebraliśmy się wszyscy. Ja, Dawid, moja matka, Klara i ciotka Helena, siostra ojca, kobieta, która przytuliła mnie tak mocno po jego śmierci, że przez chwilę mogłam oddychać tylko jej siłą i która wyszeptała mi wtedy do ucha: on cię kochał ponad wszystko. Pamiętaj o tym, nie pozwól nikomu tego odebrać. I te słowa nosiłam w sobie jak tarczę, gdy adwokat, starszy mężczyzna o głębokim głosie, otworzył dokument i zaczął mówić o ojcu, o tym, jak był skrupulatny, jak zawsze dbał o sprawiedliwość, a matka, niecierpliwa, stukała paznokciami w stół, gotowa pominąć wspomnienia i przejść do majątku. I wtedy zaczęła się prawdziwa rewolucja, bo adwokat po kolei wyczytywał drobiazgi pełne znaczenia. Zegarek ojca dla ciotki, jego kolekcję kart dla Dawida, sprzęt wędkarski dla kuzyna. Każdy szczegół przemyślany, a potem padły słowa „dla mojej córki”. I wymienił moje imię. Nie Klarę, moje.
A ona aż rozjarzyła oczy, myśląc, że to pomyłka. A potem twarz jej bielała coraz bardziej, gdy adwokat mówił dalej, że wszystkie dobra finansowe, dom, konta, fundusze, wszystko należy do mnie. Tylko do mnie. I że ojciec zostawił aneks, by nikt nie mógł mieć wątpliwości, że nie krew, lecz miłość czyni rodzinę, że jestem jego córką w każdym znaczeniu tego słowa i że nikt nie ma prawa tego podważać. I kiedy to usłyszałam, czułam, jak łzy wypełniają mi oczy, a serce pęka z wdzięczności, bo oto z grobu ojciec bronił mnie przed ich nienawiścią, a matka, czerwona ze złości, zaczęła wrzeszczeć, że to niemożliwe, że nie jestem jej prawdziwym dzieckiem, a adwokat niewzruszony podkreślił, że testament był zmieniony mniej niż rok wcześniej, że ojciec był w pełni władz umysłowych i że jakakolwiek próba podważenia będzie skazana na klęskę i może obrócić się przeciwko niej. I wtedy w oczach matki zobaczyłam strach. Pierwszy raz od lat zobaczyłam, że nie ma nade mną władzy, a Klara zaczęła płakać, pytając szeptem, co teraz zrobimy? A ja siedziałam nieruchomo, czując, jak ciężar opada z moich ramion. I wiedziałam, że nie muszę nic mówić, bo ich twarze były dla mnie wystarczającą odpowiedzią. A kiedy wyszły wściekłe, ja zostałam, by odebrać od adwokata list od ojca, napisany ręką, którą znałam na pamięć, ale którego jeszcze nie miałam odwagi otworzyć, bo wiedziałam, że kiedy to zrobię, cała tama moich uczuć runie. I w tamtej chwili, wychodząc z kancelarii, trzymając dłoń Dawida i spojrzenie ciotki Heleny pełne dumy, wiedziałam jedno, że niezależnie od wszystkiego ojciec uczynił mnie wolną, że jego miłość była prawdziwa, że to ja byłam jego córką, że to ja byłam rodziną i że nikt, absolutnie nikt, nie odbierze mi już tego prawa. Kiedy wróciłam z kancelarii do hotelu, wciąż ściskałam w dłoni kopertę z listem od ojca. Bałam się ją otworzyć, bo wiedziałam, że każda litera będzie jak nóż w moim sercu, przypomnienie, że nigdy już nie usłyszę jego głosu na żywo, że nigdy nie obejmie mnie już ramieniem, a jednocześnie wiedziałam, że potrzebuję tych słów bardziej niż powietrza, więc zamknęłam się w pokoju. Poprosiłam Dawida, by zostawił mnie samą na kilka minut i drżącymi palcami rozerwałam papier. A kiedy zobaczyłam jego charakter pisma, łzy natychmiast rozlały się po mojej twarzy. Ojciec napisał, że nigdy nie miał odwagi powiedzieć mi prawdy o adopcji, bo dla niego nie miała ona znaczenia, że od chwili, gdy mnie zobaczył, wiedział, że jestem jego córką i że całe życie chciał, bym czuła się bezpieczna i kochana. A jednocześnie przyznał, że wiedział, jak matka naprawdę o mnie myśli, że widział jej chłód, jej dystans, jej niechęć, ale że próbował mnie przed tym chronić. Dlatego zmienił testament, bo bał się, że po jego śmierci zostanę z niczym. Napisał też, żebym była silna, żebym nie pozwoliła im wejść z powrotem do mojego życia.
Że rodzina to nie ci, którzy mają wspólną krew, ale ci, którzy stoją przy tobie, gdy cały świat się wali, i że jeśli kiedykolwiek zwątpię w siebie, mam pamiętać, że jestem jego dumą, jego dzieckiem, jego miłością. I gdy skończyłam czytać, płakałam tak, że nie mogłam oddychać. Ale w tym płaczu było coś oczyszczającego. Jakby jego ręka gładziła mnie po włosach i mówiła: już dobrze, dasz radę. Wtedy poczułam siłę, której wcześniej nie miałam, i kiedy Dawid wszedł, przytuliłam go tak mocno, że niemal go udusiłam, a on tylko powtarzał, że jestem bezpieczna, że nie pozwoli nikomu mnie skrzywdzić. I wiedziałam, że on naprawdę to zrobi, bo kocha mnie czystą miłością, a nie z obowiązku. Ale to nie był koniec, bo matka nie mogła tak po prostu pogodzić się z przegraną. Już następnego dnia czekała pod hotelem razem z Klarą. Twarze miały napięte, oczy czerwone od płaczu, próbowały udawać skruchę. Matka mówiła, że musimy porozmawiać, że wciąż jesteśmy rodziną, że powinniśmy rozwiązać ten bałagan razem. A ja patrzyłam na nią i czułam obrzydzenie, bo jeszcze kilka dni temu powiedziała mi wprost, że nigdy nie byłam jej córką, a teraz, kiedy straciła wszystko, nagle przypomniała sobie o więzach rodzinnych. Odpowiedziałam chłodno, że nie mam z nimi nic wspólnego i że jeśli nie odejdą, wezwę policję. I kiedy zamknęłam za nimi drzwi, czułam, że to dopiero początek walki, bo matka nie była osobą, która odpuszczała łatwo. Miałam rację. Kilka dni później pojawiły się pierwsze sygnały, że planuje coś większego. Adwokat poinformował mnie, że jej pełnomocnik pytał o możliwość podważenia testamentu, chociaż było jasne, że nie mają żadnych podstaw, ale wiedziałam, że zrobią wszystko, byle tylko zabrać mi to, co ojciec mi powierzył. A ja postanowiłam, że nie ustąpię ani o krok, bo nie chodziło już tylko o pieniądze. Chodziło o pamięć o ojcu, o to, żeby jego decyzja została uszanowana, żeby jego ostatnie słowa nie zostały podeptane. W tym samym czasie Dawid i ja wróciliśmy do naszego miasta, do naszego mieszkania. Próbowaliśmy odnaleźć odrobinę normalności. Zaczęliśmy planować wesele na nowo, bez funduszu, bo choć teraz należał do mnie, nie chciałam, by nasza uroczystość była naznaczona brudnymi rękami matki. Chciałam, by była symbolem miłości i niezależności, a nie spadku po wojnie rodzinnej. Więc zdecydowaliśmy, że zapłacimy z własnych oszczędności, a pieniądze z testamentu zostawimy nietknięte, jako zabezpieczenie przyszłości, ale i jako pomnik tego, że ojciec wierzył we mnie. I wtedy poczułam, że odzyskuję kontrolę.
Niestety, matka nie dawała za wygraną, pisała wiadomości, próbowała dzwonić, czasem stała przed naszym blokiem, czasem wysyłała Klarę, która płakała, błagała, mówiła, że nie radzą sobie finansowo, że mają długi, że Klara chce studiować, ale nie ma pieniędzy na czesne i że ja mogłabym im pomóc, skoro i tak dostałam więcej niż zasłużyłam. I te słowa zabolały, ale tylko przez moment, bo potem przypomniałam sobie jej śmiech, gdy mówiła, że nigdy nie byłam jej dzieckiem i odpowiedziałam zimno, że nie jestem ich bankiem i że ich problemy nie są już moimi problemami. A wtedy Klara zmieniła ton, próbowała grać na moich emocjach, mówiąc, że przecież razem dorastałyśmy, że jesteśmy siostrami, że może nie z jednej krwi, ale jednak dzieliłyśmy dzieciństwo. I przez sekundę chciałam uwierzyć, że mówi szczerze, ale potem zobaczyłam w jej oczach tę samą chciwość, którą widziałam w oczach matki i zrozumiałam, że to tylko kolejna manipulacja, więc zamknęłam drzwi, zostawiając je na korytarzu. Od tamtej pory postanowiłam, że będę twarda jak skała, że nie dam się wciągnąć w ich dramaty. I choć czasem w nocy budziłam się zlękniona, bo wciąż czułam, że gdzieś za rogiem czai się ich zemsta, to jednak miałam w sobie siłę, której wcześniej nie znałam. Zaczęłam porządkować rzeczy w domu ojca, zamykać rozdziały, pakować wspomnienia w pudła. I kiedy wraz z Dawidem staliśmy w pustym salonie, patrząc na puste półki, poczułam, że to moje życie, moja historia, że to ja piszę teraz każdy jej rozdział, a matka i Klara mogą tylko patrzeć z daleka, bo drzwi do mojego świata zostały dla nich na zawsze zamknięte.